Hej wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w trzeciej już części naszych zadań fabularnych. Teraz będziemy rozmawiać z Robertem Buttergoodem. Cześć, jesteś Robert, prawda? Twoja rodzina e, mieszka w Eponie od pokoleń. Na pewno znasz na wyrywki historię tych okolic. E, chciałobyśmy Cię zapytać o Fort Maria. Możesz nam coś powiedzieć o tym miejscu? E, chodzi nam o dawne opowieści o tajnych przejściach, którymi można się dostać do środka. Szykujcie śmiałą wyprawę do, szykujecie śmiałą wyprawę do Fortu Maria? Zakładam, że jesteście świadomi ryzyka związanego z próbą zakradnięcia się do środka. Ha, przypomniałyście mi o pewnych znajomych, których za, którzy zawsze przekraczają wszelkie granice w poszukiwaniu przygód. Nie wiem zbyt wiele o forcie, ale znam kogoś, kto wie więcej. Mój brat Junior. E, wyobraża sobie, że e, to on tu wszystkim rządzi, więc jeśli odpowiednio z nim pogadacie, opowiem wam, e, co wie. Jest przy rezydencji na Maślanym Wzgórzu. Powiedzcie, że ja was przesłałem, żeby was e, nie przegonił. Dzięki, Bridget, chodźmy do, rezydencji do rezydencji Buttergoodów. Okej. To gdzie jest ta rezydencja teraz? Nie wiem jak wy, ale ja tu się zawsze muszę zgubić. Tutaj przy tych remontach get. Zaraz zobaczymy. Aha, dobra, to jest chyba ta rezydencja. Tak. A nie, <laughs> no właśnie, już się zgubiłam. Chyba wejście jest wyżej jeszcze. Mhm. Okej. Junior, co masz nam do powiedzenia? E, co tutaj robicie? To teren prywatny. Ty jesteś pewnie Junior Buttergood. E, przysłał e, nas twój brat Robert. E, szukamy pewnych informacji na temat Fortu Maria i Robert, i Robert powiedział nam, że możesz wiedzieć to i owo. Fortu Maria? Dlaczego interesuje was to miejsce? Od lat jest zamknięte na głucho, jednak e, jest jednak ktoś, kto może mm, pamiętać, jak tam było wcześniej. Mój tato, zapukajcie do drzwi rezydencji, a może uda się wam z nim porozmawiać. A życzę powodzenia, nie jest zbyt gadatliwy, delikatnie mówiąc. Ha, ha, ha. E, dzięki. Psy Bridget. Wnioskując z opowieści o Waldemarze Buttergoodzie, e, rzadko się go widuje i niewiele się o nim słyszy. To może być interesujące. Okej, to zaraz idziemy do rezydencji. Czy oni jakieś nowe wnętrze zaprojektowali?
Dziesięć długich lat minęło od ostatniego razu, gdy ktoś zapukał do drzwi tej drugiej memu sercu posiadłości. Tej drogiej memu sercu posiadłości. Któż ośmiela się zbliżać do mego domu? Pan y, Buttergood? Jestem Linda Handa, a to Bridget. Chcemy pana spytać o Fort Maria, a dokładniej o to, czy słyszał pan o jakichś tajnych wejściach do fortu. Prowadzimy badania w ramach szkolenia projektu dotyczącego jorwickich fortów. Będziemy wdzięczni za wszelkie informacje. Fort Maria. Pamiętam czasy, kiedy był otwarty. Yy, przewijało się tam mnóstwo cudaków, ludzie w powłóczystych szatach, przymykający, yy, się, przymykający się tam jak duchy. E, krążyły pogłoski o pradawnych zakonach i zapomnianych proroctwach. E, dalej gada się o stworzeniach skrywających się za wrotami, w labiryncie niektórych e, niekończących się korytarzy. Niestety wiem tylko tyle, ale mój syn Scott może wiedzieć coś więcej. Interesują go wszelkiego rodzaju tajemnice, U F O, kryptydy, tajne tunele pod Jorvikiem prowadzące do Instytutu Spaczonych Stworzeń. Rzekłbym, że ma bujną wyobraźnię. Myślę, że jest gdzieś poza domem. Ugania się po wiosce po kolei, za kolejnym legendarnym stworem. Być może tym razem to baba Jorga? Dość już się nagadałem. Macie już potrzebne informacje, więc możecie opuścić ten teren i zostawić naszą rodzinę w spokoju. Nie przypadamy za gośćmi. Dziękujemy za poświęcony czas, panie Buttergood. Na pewno o panu wspomnimy w naszym e, szkolnym projekcie. Ha, ha, ha. S. Naprawdę myślicie, że was nie przejrzałem, jeźdźcy duszy? Szkolny projekt. Kiepska przykrywka dla ukrytych motywów. Buttergoodowie wiedzą o wszystkim, co dzieje się w tym miasteczku, ale dopóki nie wchodzicie nam w drogę, wy i wasi druidzcy znajomi możecie się uganiać za swoim nieszczęsnym przeznaczeniem. A teraz idźcie już i dajcie mi spokój. Poszedł sobie? Poszedł. Poczułaś to? Jakby powietrze na powrót zrobiło się ciepłe. Nie wierzę, że rozmawiałyśmy właśnie z tym samym Waldemarem Buttergoodem. Od lat nie widywano go w świetle dnia, a skoro pamięta, jak fort był otwarty, to chwileczkę, to ile on ma lat? Niech będzie, wreszcie mamy jakiś trop. Chodźmy stąd i poszukajmy Scotta Buttergooda. Yy, powiem, yy, powinien być gdzieś w wiosce księżycowy sierp. Okej. No to jedziemy. Okej. I co masz nam do powiedzenia? Mógłbym przysiąc, że widziałem, jak, tędy, jak się tędy przeciska. Są tu ślady, a nawet świeże odchody. Wezmę próbkę do przeanalizowania. Ty jesteś pewnie Scott Buttergood. Jeja, a nie pod, Nie podkradajcie się tak do mnie. Nie widzicie, że jestem zajęty? Ta wioska nie zazna bezpieczeństwa, jeśli nie upoluje czającego się tu potwora. Przepraszamy, nie chciałyśmy. Szukamy cię, bo potrzebujemy twojej pomocy w rozwikłaniu pewnej tajemnicy. Rozmawiałyśmy z członkami twojej rodziny, a oni skierowali nas do ciebie. Twój tato był przekonany, że zdołasz odpowiedzieć na nasze pytania. Mój staruszek tak powiedział? Naprawdę? Tak, faktycznie wiem to i owo i, e, o tajemnicach Epony. Mam wam w czymś pomóc? Zadajecie wreszcie... Zada, zadacie jak, wreszcie jakieś pytania? Pobieram opłatę za każdą minutę. Opłatę? Wzdycha. Dobra, Scotcie Butelgudzie. Um, musimy dostać się do Fortu Maria. Fortu Maria? Na pewno wiecie, w co się pakujecie? Tak wiem, aż za dobrze. Skoro nalegacie, no cóż, dopisało wam szczęście. Stwór, na którego poluję, jest ściśle powiązany z Fortem Maria. Ściśle niż mogłoby wam się zdawać. Nazywam go demonem z Fortu Maria. Wiecie co? Zawrzyjmy umowę. Jeśli pomożecie mi schwytać tego potwora, będziecie mogły się, będziecie mogły go spytać, jak dostać się do tego starego fortu. Wiem, że potrafi mówić. Podkradał książki z wioski. Potwór, który mówi? Masz jakiś dowód na potwierdzenie tej teorii? Nie mam żadnych dowodów. Kieruję się tylko intuicją. E, tak jak... To jak, umowa stoi? Dobra, umowa zawarta. Nie mamy zbyt wiele czasu. Zabierzmy się do pracy. Okej, dowiedz się od Scotta o demonie z Fortu Pinta. E, w zasadzie to widziałem jego cień, ale mówię wam. Był ogromny. Poszedłem za nim, trzymając się poza zasięgiem jego wzroku i doprowadził mnie do wioski Księżycowy Sierp. Nie wiem, e, co o tym myśleć. A ty, Bridget? No, trudny wybór w sumie. Może coś mi się przewidziało? Tak, sama nie jestem do końca przekonana. Scott, powiesz nam, dlaczego sądzisz, że to stworzenie nadal czai się gdzieś w Eponie? Spójrzcie tam, za bramę tego zamkniętego domu. Widzicie świeże ślady prowadzące od wejścia. Ten dom jest nieużywany od lat. Yy, nikt nie korzysta z tego wejścia. Yy, to do, do tego wcale nie są zwykłe ślady stóp. Widać odci- odciski racic jak u potwora. Yy, to oczywiście nieco zawęża zakres poszukiwań. Możemy mieć do czynienia z ćmokoniem albo z wielko, wielkokopytnym, ale może to być też faun z gór Jorm. Hmm. Co to ma wspólnego z Fortem Maria? Zaraz do tego dojdę. Kiedy patrolowałem teren y, o północy, zauważyłem, że potwór przyczaił się właśnie przy tym domu. Gdy mnie zobaczył, uciekł stąd tak szybko, że ledwo zdążyłem, y, zdołałem dostrzec, dostrzec, dokąd biegł. Mogłem jedynie podążać papierowym śladem, dosłownie. Potwór zostawił na ziemi jakieś papiery. Poszedłem tym śladem, zbierając kolejne fragmenty. Dokąd cię doprowadził ten papierowy ślad? Dotarłem aż na skraj miasteczka. Tam ślad się urwał. Zsunąłem z czoła mój kowbojski kapelusz i spojrzałem w górę. Przed oczami miałem Fort Maria.
Widziałeś, jak stwór wchodzi do Fortu Maria? Yy, przeszedł przez bramę, czy, korzy- czy skorzystał z innego wejścia? Czy widziałem? Ledwo widziałem cokolwiek. Było za ciemno, a potwór był czarny jak smoła. Mogę jednak z całą pewnością stwierdzić, że wszedł do fortu. Chcecie wiedzieć dlaczego? Bo kiedy podszedłem do, for- do bramy fortu, ze środka dobiegł mnie głośny ryk, a potem demon, a potem demon z fortu Maria zeskoczył ze szczytu muru. Było już, yy, było już po mnie, mówię wam, po mnie. Ale przecież tu stoisz, więc chyba nic ci się nie stało. Myślicie, że jakiś potwór może mi, yy, może mi zagrozić? Nie z tych rzeczy. Zwalił, yy, zwalił się na ziemię i pobiegł, odpychając mnie. Prawie rozerwał mnie na pół. Naprawdę. Ale skończyło się na paru zadrapaniach i siniakach. W każdym razie wiadomo, że potwór korzysta z tajnego przejścia, dzięki któremu może włóczyć się po, po okolicy niezauważony i siać terror. Muszę go schwytać. Epona nie zazna spokoju, dopóki tego nie zrobię. Yy, tu wkraczamy my. Rozumiem, że jeśli pomoże, yy, pomożemy ci złapać tego gadającego potwora, zyskamy możliwość odkrycia, którędy zakrada się do Fortu Maria. Otóż to, pewnie trudno będzie zmusić go do mówienia, yy, ale potrafi mówić. Gdyby potworowi chodziło po prostu o papier, Pamela Moon River, River yy, trzyma, yy, trzyma yy, przy domu całą stertę zawilgotniałych nowin księżycowego sierpa. Pomaga okolicznym osobom w budowaniu gniazd. E, nie, potwór e, szukał czegoś do czytania. Może próbuje się czegoś dowiedzieć o naszej społeczności i zwyczajach, aby móc ukryć się wśród nas i zaatakować w chwili, kiedy najmniej będziemy się tego spodziewać. Dobra, e, wszystko zaczyna nabierać sensu. Czas ucieka, więc e, jeśli naprawdę chcemy coś zdziałać, musimy wziąć się do roboty. Okej. Nie zwlekajmy już dłużej. Pora zapolować na demona z Fortu Maria. Okay. E, aby schwytać potwora, musimy zostawić jakieś, zastawić jakieś pułapki. Na szczęście mam coś do... mam coś, co się świetnie się nada. Okej. Zostaw pułapki w nadziei schwytania demonu z Fortu Maria. Jako tutejszy ekspert do spraw polowań na kryptydy mam niemal niewyczerpane zasoby sprzętu na takie okazje. Ostatnio jednak pożyczyłem ostatnią służących do łapania potworów pułapek w rozmiarze X L, miłej pani w kostiumie i krawacie w Wierlechimie, więc musicie się zadowolić mniejszym modelem. Jakiej wielkości są te mniejsze pułapki? No cóż, powiedzmy, że może uda się e, nam złapać stwora za ogon, jeśli zrobimy to wystarczająco szybko. Nie jestem przekonana, a co jeśli zranimy to coś, co wędruje po okolicy, albo złapiemy nie to, co chcemy? Zranimy? To zranimy? To coś próbowało mnie stratować. Nie mam zamiaru bawić się w grzeczności. Poza tym umieścimy w pułapce coś, co może zwabić tylko tego potwora. Książki! Bridget, zrób rundkę po okolicy i porozglądaj Yy, pozostawiaj pułapki na potwora tam, gdzie był ostatnio widziany. Linda może wziąć książki i umieścić je wewnątrz pułapek. Ja w międzyczasie... O, chwileczkę, telefon mi wibruje. Ogniste podkowy, mam informację, że widziano Song Sorrow na lustrzanych bagnach. Musicie poradzić sobie beze mnie. Ja mam do załatwienia sprawę z mitycznym koniem. Na razie, kowbojki, bądźcie ostrożni. Wreszcie trochę ciszy i spokoju. Scott Buttergood to całkiem interesująca postać, prawda? Mam tylko nadzieję, że się nie myli i że stwór wędrujący po, po nie wie, gdzie jest inne wejście do Fortu Maria. Biorąc pod uwagę te wszystkie dziwne rzeczy, które dzieją się na tej wyspie, jego historia brzmi całkiem wiarygodnie. Zabierzmy się za zostawianie pułapek. W torbie na siodło mam parę książek, które mogą posłużyć za przynętę. Wysłałam pozostałym wiadomość, żeby się, żebyśmy się spotkały. Mam przeczucie, że jesteśmy na dobrym tropie, Bridget. Okej. Czyli teraz musimy jechać porozstawiać pułapki do lustrzanych bagien. Dobra. Okej, okazało się, że nie na lustrzanych bagnach, tylko bliżej Fortu Maria, ale zaraz zobaczymy dokładnie gdzie. Dobra, okej, tutaj. Muszę zejść, dobra. Okej, no to wracamy. Hej, dostałam wiadomość od Lindy. Chętnie dołączę do polowania na demona z Fortu Maria. Znam miejsce na obóz. Jest niedaleko, nad wodą. Rozpalmy ognisko i zróbmy sobie hot dogi podczas oczekiwania. Umieram z głodu. Polowanie na potwory i szukanie pani Holdsworth wywołało u mnie wielki głód. Gdy zapadnie zmierzch, sprawdzimy pułapki. Okej. Czekanie na noc. Och, nadchodzi. Noc nadchodzi. Zobaczymy, czy coś nam się uda złapać, czy nie. Jestem ciekawa, jak to zespół S S O zrobił. Okej. Ale fajna noc. Super to wygląda. Okej, coś mamy.
I zobaczymy, co to będzie. Okej, jest jakiś potwór. To wygląda jak skrzat z tej wioski świątecznej. A, potwór. Potwór gdzie? Ale zaraz, to ja jestem potworem? E, to, mm, czy to dlatego, że jestem w tej pułapce? Wypuść mnie, wypuść mnie natychmiast. Przepraszamy, z pewnością nie jesteś potworem, ale czym właściwie jesteś? Jestem Beatrix, a na imię mam e, Kapran. Mm, nie, zaraz, odwrotnie. Na imię mam Beatrix i jestem Kapranem. Miło cię poznać, Beatrix, która jesteś kapranem. E, przepraszam, że złapałyśmy cię w tą pułapkę, ale chciałyśmy porozmawiać i cóż, myślałyśmy, że będziesz dużo większa. E, najpierw e, ludziowie mnie uwięzili, potem nazwali potworem, a teraz nazywają mnie kurduplem? Nieelegancko. Niech wszyscy przestaną gadać, to tyl-, bo tylko pogarszamy sytuację. Słuchaj, koleżko, koniecznie musimy się dostać do biblioteki Fortu Maria, ale nie możemy, póki ta wielka, ohydna ściana cierni stoi nam na drodze. Mam jednak informację, że ty e, wiesz, jak wejść i wyjść innym wejściem. Wejściem. Gdybyś e, zechciał je nam pokazać, byłoby super. Koleżko? Myślisz, że jestem chłopcem? Mam brodę, ale to nie znaczy, że jestem chłopcem. To nie wszyscy, yy, to nie wszyscy ludziowie zapuszczają włosy na twarzy na starość. Szkoda. Nie jedno, szczerze mówiąc. A więc chcecie wejść do zakazanej biblioteki Fortu Maria? I myślicie, że powiem wam, jak to zrobić? O tak? Zabawne. Ludzie są bardzo zabawni. I głupi. Bardzo prosimy, jest tam nasza przyjaciółka i chcemy sprawdzić, czy wszystko u niej w porządku. Waszej przyjaciółce nic się nie stanie. Ma dostęp do wszystkich ksiąg Jorwiku, więc nie będzie się nudzić. Właściwie to moja babcia często jest w bibliotece, więc na pewno dobrze się nią zajmuje. Nie podoba mi się jednak, że chcecie wejść do mojego domu, uprzednio mnie obraźliwszy. E, wpuszczę was do Fortu Maria, gdy będę mieć pewność, że można wam zaufać. To zrozumiałe, jeźdźcy duszy, musimy się pos-, postarać zyskać zaufanie Beatrix po tym niefortunnym początku. Tak, zachowujcie się uprzejmie. Pomijając nieuprzejmości, dobrze w końcu spotkać ludzi, którzy chcą ze mną rozmawiać. Wszyscy inni wydają się uciekać. E, jak możemy zyskać e, twoje zaufanie, Beatrix? Hmm, niech pomyślę, wiem, mam pomysł i to może nie jeden. Okej, jaki pomysł? Zaraz zobaczymy. Jeśli wyświadczycie mi codziennie dwie małe przysługi, wkrótce zaufam wam na tyle, żeby pozwolić wam wejść do Fortu Maria. Okej. Wow. Dobra. Czyli musimy teraz robić niestety, ale reputację. Okej, to w takim razie to już wszystko w tym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam do subskrybowania, komentowania oraz dawania łapek w górę. Do następnego!